Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Pozwól swojej wewnętrznej mądrości poprowadzić cię tam, gdzie będziesz najbardziej docenianym i potrzebnym. Niech twoja wewnętrzna mądrość podpowiada ci, jak i kiedy możesz użyć w pełni swego potencjału. Pozostań otwartym i gotowym na nowe możliwości i okoliczności, w których wykorzystasz swój potencjał. Wiesz, że masz wiele do zaoferowania. Wiesz, że będzie okazja, aby pokazać i dać to światu.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.